No siema. Dzisiaj siwy przypierdoli pieniądze. Albo i nie. No oczywiście. Kurw. Dobra. Fajnego. Ej, akurat nie miałem skina. O kurwa, zawsze chciałem tak...
Factory New.
Ej.
Dlaczego przejebałem tyle pieniędzy?
Uuu, fajny. Uuu. Uuu. To dupa. Kaseta. Grochu był świadkiem, nie?
Ej, a nie przeszkadza ci ten napis aktywuj system Windows w ogóle?
A wiesz co? Nie wiem, co się stało, wiesz? Muszę, muszę coś tutaj zrobić, bo coś tu się...
Może byś w końcu go aktywował.
A ja go, ja go aktywowałem. Tylko coś mi się to zjebało, nie? Nie.
I tak ci nie zwróci, niestety.
Ale kurwa, fajny jest.
Bo to jest, to jest chyba jedyny chyba róża, który ci nie zwróci.
Dostałem czarnucha. Hmm. Bo jednak no, <clears throat> wydałem nie swoje pieniądze tym razem. No, blisko byłem Digla. Ej!
O!
Tak, tutaj <laughs> jak to się mówiło, jak to umawialiśmy e, <laughs> gdzieś, to takie było hasło u nas, nie? Wszystkie czarnuchy są w moim gangu. Mm.
A mówiłem, otwieraj breakout. To nie.
No, kozak. No ty, dlaczego dostałem kurwa takiego skina, który, nie, wygląda jakby wpadł w gówno. Ogólnie to jak, jak przewalić pieniądze? No to jest prosty sposób. Kupujecie skrzynki, nie, Grochu, a potem otwieracie i na przykład teraz nic mi nie wy...
Potem, potem sprzedajecie skiny, otwieracie znowu i to jest takie nieskończone kółko adoracji.
<clears throat> Tak.
Aż nie wyjdziecie na minus. Kolejny czarnuch. Tak, tak.
Okej. Kurwa, dlaczego nie poleciało dalej? Pumpa drobna. Kurwa, myliłem się. No. No dobra. No i uwaga, gwóźdź programu. O, akurat nie miałem skina do Glocka. Witam po krótkiej przerwie. To poleci gówno jak nic. Ej, Glock fajny. Jednak, no. Będę miał do kontraktu, nie? Otworzę ten jeszcze. Tu, tu, tu. Jak przewalić pieniądze? Poradnik wysiły.
Ej, tam u ciebie taka burza była?
Mam to nagrane! Mam to nagrane!
O kurwa! O kurwa!
Dobra, Siwy, weź wyjdź, wyjdź z tego i otwieraj dalej, otwieraj dalej, otwieraj dalej, spokojnie.
Czekaj. Czekaj chwilę. Czekaj chwilę.
Nie, wyjdź, wyjdź, otwieraj dalej.
Kurwa, mam zawał.
Nawet, nawet nie patrz, jaki to stan.
Kurwa, mam zawał.
Z klocka przynajmniej.
Mam zawał. Helena.
Masz zawał jak Filip Chajzer.
O kurwa.
<laughs> Witamy po krótkim cięciu.
Ej, zwróciły mi się chyba ten tamten opening też mi się chyba zwrócił, wiesz?
<laughs>
Fajny kałach.
On ci powiem, że będzie zadowolony raczej.
Ja pierdolę. No dobra.
Ale nie.
Tego nie potrzebuję, tego nie.
Moja reakcja na tą kosę, jak zobaczyłem, to po prostu takie, miałem tak totalnie wypierdolone w to, że to kosa poleciała. I nagle potem zdałem sprawę, ty, kosa ci poleciała, <laughs> co jest?
Ej!
Lekkie zużycie. Tak.
Co ty gadasz? Ja pierdolę!
Nie! To nie field tested?
Po testach bojowych.
A.
Okej. Okej, uwaga, chwila prawdy.
O.
Nie no, <clears throat> ale... Ale zwrócił mi się opening.
No niby tak, ale...
Mam rękawiczki.